Kochani, wyjątkowe spotkanie z panem Janem Maksymiukiem, który przetłumaczył Małego Księcia. I to po, po swojemu.
I po swojemu. Ja dziś rozkazywał ludziom u Białostoku, co to znaczy говорити po swojemu, де так люди говорять, kto pisze po swojemu. Усім, ja думаю, spodobało się, bo mnogo kniżek kupili, tak? Rozkupili. Znaczy, to jest, to je ludzie, którzy говорять po swojemu i ті, którzy piszą po swojemu, вони ще komuś ciekawi w tym życiu, tak? E, no, zachodźcie na stronku swoja kropka org, tak? To stronku, którą ja już wedu musi lat piętnaście. Jeśli was ciekawi mowa, jak говорять autentyczni autochtony koło Bielska, koło Hajnówki czy koło Siemiatycz, mowa, którą ja nazywałem podlaską mową, tam na tej stronce wy doznajecie się wsio, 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 a nawet больше, czym wsio. Tam jest słownik, скажем, уже na trzydzieści cztery tysiące słów, буде сорок п'ять, той słownik może za rok, może za półtora wyjdzie kni- kniżką.
O, proszę.
A tam jest elektroniczny słownik i, i on na tylko fajny, że wielmi chutko, скажем, można znaleźć to jest słowo, wpisawszy, jak one, napisawszy po polsku, można znaleźć słowo po podlasku, a wpisawszy słowo po podlasku, można znaleźć wszystkie konteksty, gdzie one występują.
Panie Janku, to, to poproszę autograf dla Pawła Hulajnogi, jak można. Będzie mi bardzo miło.
Tak.
A ja z taką książką wracam do domu.
Język prosty się różni od języka po swojemu, tym, że tam jest dziekanie i ciekanie trochę na tym.
Takie po, po miękko my rozmawiali.
Tak, e, miękko.
Słuchaj ta, dawaj ta.
A, to ten to jeszcze jest zupełnie inny język, tak? Ja, to gdzie tak mówią, koło Moniek, czy...
No, no ja tak mówię, tak jak się nauczyłem. <laughs>
To ja nie wiem, czy pan mówi po prostu, czy po swojemu, czy jeszcze jakoś inaczej.
A no bo ja, bo ja z, ka- z każdego pieca chleb jadł, to ja trochę mówię tak i tak.
Tak. Proszę bardzo.
To polecam, kto jeszcze książki nie ma, to warto zakupić już ostatnie egzemplarze. Można się podszkolić troszkę w tym.
Z książki jak najbardziej. Opowiadałem o Czechu, który właśnie z książek się nauczył mówić po swojemu i, i mówi po swojemu lepiej niż dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi na Podlasiu, tak.
O, proszę.
Zupełnie nie żartuję, mówię poważnie, bardzo ładnie mówi po swojemu, bez akcentu. Czech.
A jeszcze można es em esy wysyłać nawet po swojemu też.
<laughs> Można. Musi pan postawić klawiaturę polską na telefonie, to ma pan na pewno, tak? I jeszcze czeską. I wtedy można e, es em esy wysyłać dokładnie tak, jak jest napisana ta książka, to znaczy nie pisać polskim alfabetem, a podlaskim.